Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem za zachęcić Was do loterii szczepionkowej, która od, odbywa się właśnie od pierwszego lipca. Dla tych, którzy są zaszczepieni drugą dawką, właściwie w pełni zaszczepieni drugą dawką lub pierwszą, jeżeli, yy, jeżeli macie inną szczepionką, na przykład Johnsonem lub, lub yy, inną szczepionką, macie, zaszczep-, macie, macie, macie zaszczepienie pełne i otrzymacie certyfikat. Wtedy musicie się zgłosić do konkursu poprzez różne y, strony I K A P, y, Internetowe Konto Pacjenta właśnie y, zachęca właśnie do tego, y, żeby się zgłosić. Główną nagrodą na, na koniec y, konkursu jest milion złotych. I mam nadzieję, że mam nadzieję, że będziecie się szczepić, chociażby, żeby, chociażby po to, żebyście byli zdrowi, a nie tylko po to, żeby wygrać jakąś kasę. Bo loteria jest tylko zachęceniem do szczepień, a powiem, yy, powiem wam, że kasa się nie liczy, tylko zdrowie, a loteria jest tylko po to, żeby was zachęcić. A jak uważacie? Czy loteria szczepionkowa jest prawidłowa, żeby ludzi zachęcić do szczepień? Ja uważam, że tak. A kto, kto nie chce się zaszczepić, ten się nie zaszczepi. To ich, to ich, to ich yy, wolna wola. Nikogo się nie zmusi. A wy jak uważacie? Czy loteria i takie zachęcenie w ten sposób właśnie jest prawidłowe? Ja uważam, że tak. Dajcie lajka, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Cześć do następnego odcinka.